Siemano widzowie. Znowu poranek, poniedziałek. Tak, byłem u niego, byłem. Przyznaję się do tego oczywiście. Było tam w chuj widzów ogólnie. Byłem, czy się pogodziłem, to nie wiem. Nie, bo on mnie nie przeprosił, więc nie pogodziliśmy się tak naprawdę, no. Tak naprawdę wypiłem u niego dwa piwa i chyba, no i lampkę szampana albo dwie lampki. Takie małe. Czy się pogodziłem? Nie. Zarzucacie mi, że poszedłem do niego. Słuchajcie, dlatego poszedłem, bo w sumie to nie on mnie prosił, tylko widzowie. <laughs> Tak naprawdę. No dosłownie, tylko widzowie mnie prosili. Dlatego zaszedłem. Było tam chyba z 7 czy z 8 osób. Już nie chce mi się liczyć teraz. A co do nagrań, tak jak powiedziałem, nie będę z nim nagrywał, absolutnie. To w ogóle wyskakuje poza normę. Póki mnie nie przeprosi na kamerze, to nie będę z nim nagrywał, no. On dobrze wie, no zgoda jakaś tam niby jest, ale nie ma żadnych przeprosin, ani dla mnie, ani z jego strony, ani z mojej. Zresztą ja nie mam za co przepraszać w sumie, tak szczerze mówiąc. Także, nie wiem, każdy może sobie luknąć jak myśli, no tak zobaczyć, no. Ja zaszedłem, bo mówię, bo widzowie dzwonili do mnie, żeby zajść na chwilę. Chcieli zrobić też zdjęcie i tak dalej i bla, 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 nie? Natomiast zgody jako takiej nie ma, no, absolutnie. I to nie jest żaden fake, kurwa, ani nic z tych rzeczy. Po prostu nie będę z nim nagrywał, no. Nie będę, póki się nie przyzna do winy. A on się najgorzej, że nie chce się przyznać do winy. Tak to wygląda, no. Co dzisiaj? Cieplutko. Poniedziałek. Miałem iść do roboty, ale wiecie co to są korzonki? Ja kurde nie życzę żadnemu wrogowi, żeby miał ból korzonków. Kurwa, jakie to przejebane jest, ludzie. W szoku, do lekarza muszę dzisiaj iść, bo nie da rady, kurwa. Ja ledwo chodzę. Autentycznie, ledwo chodzę. Naprawdę, to jest ból, o jest, o Boże, chyba gorszy ból od zęba, bo nogą nie można, ledwo nogą ruszasz wtedy. Jak cię korzonki dopadną. Nie pomagają żadne leki przeciwbólowe, nic. <laughs> Nawet alkohol nie pomaga. Dzisiaj już jestem trzeźwy, to wiecie, kurwa, normalnie. Ale to kurwa naprawdę nie pomaga. Nic, już nawet ibuprom brałem i wszystko. A kurwa, czego ja nie brał.
No i będę musiał iść do lekarza jednak, bo nic z tego nie będzie. Już się zakatuję w robocie, jak zacznę jeszcze po drabinie skakać, to kurde w końcu z niej spadnę. No, także mówię, no opinie są różne, no jedni mówią, że źle zrobiłem, drudzy, że dobrze, no słuchajcie, naprawdę, chcieli widzowie zrobić zdjęcia, zrobili ze mną zdjęcia, posiedziałem, ile ja tam siedziałem, chyba z 2-3 godziny, nie więcej, dłużej nie siedziałem na pewno. I tak jak powtarzam jeszcze raz, no jeszcze żeśmy się nie pogodzili, bo przede wszystkim to Krzysiek musi mnie przeprosić, żebyśmy cokolwiek nagrywali razem, to musi mnie przeprosić. Natomiast jeżeli dopóki mnie nie przeprosi, ja nie będę nic nagrywał. Ja wczoraj byłem bez kamery, bez niczego. Zaszedłem tylko w sumie dla widzów. Bo wszyscy chcą nas godzić, no to paranoja jest. Kto nie przyjeżdża, to chce nas godzić. Także mówię, no. Nie wiem, no zobaczymy, kurczę. Na pewno jeszcze, o, jeszcze długa droga, zanim będziemy coś nagrywać z Kononem. Oj, długa, długa. Długa, daleka droga. Musimy przejść złość przede wszystkim. No trzymanko. Źle się czuję, cholernie.